Dzień dobry. Dziś opowiem, jak działa platforma edukacyjna Wykładam Polski i dlaczego oferowane przeze mnie kursy, ich kolejna już edycja, bardzo skutecznie przygotowują do egzaminu. Jestem polonistką, egzaminatorką i ekspertką maturalną. Stawiam na indywidualne podejście, na praktykę, konkretne zadania, ale przede wszystkim na naukę wypracowania. Czego więc Ty nauczysz się na moim kursie? Jak konstruować argument? Czym jest kontekst i jak go funkcjonalnie zastosować? Jak napisać notatkę syntetyzującą? Jak rozwiązać problemy w testach? Jak skomponować pracę, wstęp, rozwinięcie, wnioski i uczynić ją spójną? Poznasz lektury, nurty, prądy, epoki literackie. Dowiesz się, jak dobrze przygotować się do egzaminu ustnego z języka polskiego. Wszystko to będzie zgodne z wymogami egzaminu. Co bardzo ważne, a dla Ciebie niezwykle cenne, będziesz mógł pisać wypracowania, które ja jako egzaminatorka sprawdzę, ocenię i omówię z Tobą na indywidualnych konsultacjach. Razem wdrożymy plan naprawczy. Dwa razy w ciągu trwania kursu będziesz mógł także napisać maturę próbną, cały pakiet, który także z Tobą omówię. Zapraszam Cię więc na moje kursy na wykładampolski.pl.